Akt drugi, scena druga. Balladyna i wdowa. Balladyna. Och! Wdowa. Czegóż wzdychasz i coś niby blade usteczka ściskasz? Balladyna. Matko moja droga, nie wiem, jak wyznać. Wdowa. Cóż, córeczko miła, czy ty już drżąca od łożnicy proga chciałabyś uciec jak sarneczka? Balladyna. Siła złego mam donieść. Wdowa. Co? Balladyna. Ach, nie dasz wiary, ale Alina... Ach, ta siostra młoda i tak kochana. Ach, jaka jej szkoda. Wdowa. Co, córeczko? Balladyna. Bo też psuła się bez miary, twoja to wina, że dziś... Wdowa. Mów, bo skonam. Balladyna. Lękam się mówić, może nie przekonam ślepej miłości matki przywiązania. Lecz któż by myślał, że ta młoda łania ucieknie? Wdowa. Córko, Alina? Balladyna. Uciekła. Wdowa. Gdzie? Jak? Z kim? Boże, matki się wyrzekła. Balladyna. Ach, przewidziałam dawno, że tak będzie. Jakiś obdarty młokos chodził wszędzie za tą dziewczyną. Szeptał jej do ucha. Napominałam. Wiesz, jak ona słucha kazań od siostry. I dziś z nim uciekła. Wdowa. Wyrodne dziecko, więc idź aż do piekła. Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać? Dobrze, bo nie będą płakać po tobie. Bo matka ma smoczy płód zamiast serca. Można serce krajać, to się kawałki węża znowu sprzeda jak płód na kawał. Chciałabym ją łajać, przeklinać, dręczyć. Ot, wiesz, że te oczy jak noże, ot tak, wlepiłabym w łono jak noże. Tylko bez tej łzy, co mroczy. Może byś ty mnie widziała szaloną, ale co płakać? Nie, nie, nie! Płacze łkając. Balladyna. Mój Boże, i tak zasmucić! Wdowa. O, i tak zasmucić. Balladyna. Zasmucić matkę starą? Wdowa. O, mój Boże, tak starą, ale ona może wrócić. Kto wie? Nieprawdaż? Ona wrócić może.
Jak sama kiedy siądzie przy oświatce nocą, pomyśli, gdzie matka? A już by serca nie miała, żeby o matce nie pomyślała nigdy. Balladyna. Idą drużby. Słychać weselną muzykę. Wdowa. Jak oni grają smutnie i wesoło. Ty teraz skarbem moim, daj mi czoło, niech pocałuję. Cóż to? Jakaś plama, jak krew czerwona? Balladyna z przerażeniem. Krew? Wdowa. To od maliny. Może daj, zetrę. Balladyna ścierając. Matko, zetrę sama. Wdowa. Jeszcze jest. Balladyna trąc czoło. Teraz? Wdowa. Jeszcze jak rubiny. W twoim pierścionku pięknie sobie świeci. Balladyna, na nowo usiłując zetrzeć. A teraz? Wdowa. Jeszcze jest, by na osieci listek czerwony. Balladyna. O, o, to okropnie! Wdowa. Daj mi tu czoło, a zetrę roztropnie. Może to ranka. Spina się na palcach. Balladyna. Matko, nie dotykaj tej plamy. Wdowa. Czy cię boli? Balladyna. Nie, nie boli. Wdowa. Przyniosę wody spod owej topoli, gdzie piją wróble. Wdowa odchodzi. Balladyna. Plamo krwawa, znikaj!